Cześć drogi widzu, witam Cię na kolejnym odcinku na kanale inwestycyjnym. W dzisiejszym materiale ocenimy sobie trzy ekwipunki, które przysłaliście na moim Discordzie. Jeżeli chcesz, abym ocenił Twój ekwipunek, wbij na naszego Discorda, do którego link znajdziesz w opisie, oraz wyślij go na odpowiedni kanał, napisz, w co inwestujesz, kiedy zacząłeś inwestować, również jeżeli masz jakieś pytanka, chętnie na nie odpowiem. No i to w sumie tyle, więc zapraszam do oglądania. Co tu mogę mówić? Zróbmy pod tym materiałem jakiś rekord łapy w górę, aby ten materiał fajnie się przyjął, bo w tej serii możecie zobaczyć inwestycje innych osób, które po prostu są na naszym Discordzie i inwestują, i również możecie się nim zasugerować. Ja tutaj po prostu się wypowiem na trzy ekwipunki, które co ja o tym myślę i będziemy to ocenić, więc zaczynamy. Pierwszy ekwipunek jest o wartości 210 zł niecałych. Mamy tu skina Maga i jakieś naklejki z Paryża. Mamy tu również 8 sztuk z pojemnika z Paryża. Legend konkretnie. Mamy tu jedną naklejkę holograficzną, pewnie z dropu, jak dobrze wiem. Mamy tu fajne AWP-ki, mamy tu no, fajny skin kit, mamy po prostu i można powiedzieć, jakby to powiedzieć, wszystko można powiedzieć poinwestowane z openingów, jak dobrze widzę. Jeżeli to nie są z openingów, no to po prostu daj mi znać w komentarzu, napisz, jak tu się sugerujesz tymi inwestycjami i w co planujesz sobie kupić w najbliższym czasie. Mamy tu kupionego Digla, który ma fajnie wyglądać na CS2, więc pewnie to jest taka inwestycja. Mamy tu również tak, no wszystko mamy głównie z openingu, więc nie będę tu dużo oceniał. Jeżeli chodzi o to, w co bym zainwestował jeszcze, no to zainwestowałbym bardziej w jakieś skrzyneczki, w jakiś Antwerp lub w jakieś, można powiedzieć, tańsze naklejki pod większą ilość. Dziękuję Ci, że podesłałeś swoje ekwipunek do oceny. Napisz komentarz, skąd pochodzą te naklejki, bo nic nie pisałeś, oraz co planujesz w najbliższym czasie sobie kupić na swoje konto Steam. Więc dziękuję bardzo i lecimy do następnej osoby. Następny ekwipunek jest o wartości 360 zł, więc pamiętaj, jeżeli masz ekwipunek o wartości powiedzmy 100 zł, 50 zł, podeślij, ja ocenię, ja tu nie jestem jakoś mocno wymagający, kiedyś też zaczynam od takich kwot i sam jestem wyrozumiały. Mamy tutaj naklejki z Paryża, głównie jakieś autografy. Mamy tu jedną naklejkę, mamy 15 naklejek 9 brokatowych z Paryża. Mamy również naklejkę Navi w wersji holograficznej z Paryża. I również mamy 20 sztuk ENS brokatowych, które fajnie wyglądają na CS2. Mamy poinwestowane 4 skrzynki z załamania. Mamy poinwestowane 7 skrzyń Antwerpu w wersji kandydata. Mamy tu Outsidersów z Antwerpu, mamy również Fnatica z Paryża oraz brokatowego i G2 dobre do inwestycji. Mamy tu również jakieś pojemniki z Paryża z autografami i również naklejkę 9 holograficzną z, można powiedzieć, pewnie openingów lub pewnie kupiłeś, więc daj znać w komentarzu, czy je po prostu kupiłeś, czy po prostu tak je wylosowałeś z openingów. Mamy tu GL-a 999 holograficzny.
Jak tu widzimy, krawciki jakieś można powiedzieć są tutaj robione i widzę, że po prostu zaczynasz robić fajne crafty. Jeżeli chodzi o to, w co bym sobie bardziej zainwestował, zainwestowałbym w więcej skrzynek. Zainwestowałbym, można powiedzieć, w... No w sumie to głównie te skrzynki, można powiedzieć troszeczkę Antwerp. Daj znać, czemu nie wybrałeś Antwerpu Legend, bo one fajnie pną się do góry, teraz troszeczkę spadały. Skrzynia złamania też tutaj trzeba fajnie dołek. Odcinki teraz na kanale będą się pojawiać co 2 dni, no bo mamy rok szkolny i po prostu nie ma, można powiedzieć, takiej oglądalności jak była. Więc zostaw łapeczkę w górę, tym szybciej bije ten materiał na następny materiał. Następny materiał będzie chyba o, można powiedzieć, jakimś przeglądzie rynku lub jakiejś tam fajnej inwestycji, które po prostu można zgarnąć sobie w tym tygodniu. No i tak, napisz komentarz, by fajnie materiał się przyjął, wyślij tą łapeczkę, nie musisz zostawiać tej subskrypcji, nie liczę na to po prostu, że zostawicie mi tego subskrypcji, tylko zależy mi na tych łapkach w górę. No i lecimy do następnej osoby. Ogólnie Daniel, dzięki, że podesłałeś swojego ekwipunek, dziękuję, że wspierasz ten kanał, że po prostu, żeby były materiały z tej serii. No i serdecznie Cię pozdrawiam, życzę fajnych inwestycji. Mamy tutaj ekwipunek o wartości 7,5 tysiąca. Dana. Mamy tu jakieś naklejki z openingów, tak jak pisałeś, i wszystko głównie kupujesz na Buffie. Mamy tu jakieś Team Liquidy, mamy tutaj wersję jakiejś brokatowki. Mamy tu niebieskie papierki, 587 sztuk. Mamy tu jakieś holograficzne 999. Mamy tu Cyrexa w wersji prosto z fabryki. Mamy tu fajnego USPK. Daj znać, czy skupuję sobie również takie skinki, jak tak na przykład takiego USPK na Buffie. Mamy tu również kupioną naklejkę Furię. Mamy tu kupione 159 sztuk skrzyń załamania oraz 7 sztuk skrzyń Sztokholmu. Daj znać, po ile ją kupiłeś na Buffie, bo chętnie się dowiem. Mamy tu fajną kostkę. Mamy tu jakiegoś agenta. Jeżeli chodzi o agentów, jest to moim zdaniem dobra inwestycja, no bo one po prostu teraz w tym CS2 mają dużo swojej cutscenek, mają więcej animacji, po prostu są bardziej doceniani niż byli. I myślę, że ich cena w najbliższym czasie może fajnie podejść do góry i może z tego zrobić fajną procentówkę. Mamy skrzynię załamania, załamania, załamania i mamy tutaj jakieś, tutaj można powiedzieć pewnie krawciki. Mamy tu Gamma Doppler. Mamy również tu jakiś craft za 15 zł. Mamy tu poinwestowane w Stockholm Contendersów. Znowu mamy, o, mamy Anter w końcu, 39 sztuk. No, dosyć fajny ekwipunek, widzę po prostu, że się rozwija się, po prostu kupujesz wszystko na Buffie i po prostu kupisz sobie po prostu tam na Buffie zawsze możecie kupić sobie taniej i później sobie na Steamie od razu sprzedać drożej, więc jest to moim zdaniem dobra inwestycja, no bo zarabiacie na tym, nie? Mamy tu poinwestowane snów i koszmarów. Daj znać, czy po prostu Sobie farmi z meczu i po prostu sobie zostawia, żeby później mieć z tego jakiś można zysk. Mamy tu 31 sztuk ukąszenia wężem, mamy tu Paryż. Są to wszystkie, można powiedzieć, inwestycje na teraz, czyli Antwerp, Paryż, skrzynki, naklejki jakieś, można powiedzieć, holograficzne. Bardzo fajny ekwipunek, liczę, że Twoje inwestycje mogą zrobić fajną procentówkę. Dziękuję również, że podesłałeś swój ekwipunek do oceny. A Ty, drogi widzu, pamiętaj o zasubskrybowaniu tego kanału oraz zostawieniu łapeczki w górę. Do zobaczenia.